Witam bardzo wszystkich serdecznie, z tej strony Wojtek, Imprezy Elbląg. Goszczę dzisiaj specjalnie u Oli Kordas na specjalne życzenie kolegów Kamila Puzona z Namysłowa. Mama dzisiaj wieczór kawalerski i chciałbym życzyć mu wspaniałej zabawy, niezapomnianych wrażeń z tego wieczoru i specjalnie dla niego życzenia prześlę Ola, która jest razem ze swoją siostrą Paulinką, która ma fajnego pieska ich. I ja ci, Kamil, życzę, wiesz, masz fajną żonę, życzę wspaniałego ślubu, który na pewno niebawem będzie. Jest to ta jedyna dziewczyna, z którą już spędzisz resztę życia. Życzę wam dużo szczęścia i dużo seksu i żeby było zajebiście. I teraz dla ciebie życzenia specjalnie od Oli Kordas.
Z, z okazji Kawalerskiego
Z okazji Kawalerskiego Dnia
Dnia Kamila Puzona
Kamila Puzona Zamysłowa życzę dobrej zabawy.
z Namysłowa życzę dobrej.